Podcast ten powstaje dzięki patronom, w których gronie są Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński, Szymon Kryczka, Grzegorz Ludwin oraz Adam Furmańczuk. Zapraszam.
Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to kolejna odsłona podcastu BSS bez tajemnic. Chciałoby mi się powiedzieć Good Morning Wietnam, jak to mawiał Robin Williams w jednym z filmów, gdyż dzisiaj łączę się z moim rozmówcą w Wietnamie, a jest nim Adam Furmańczuk. Cześć Adamie.
Cześć Wiktor.
Powiedz mi, jak to się stało, że ty jesteś w tym Wietnamie?
To zacznijmy może od tego, jestem z Wietnamem mocno związany. Moja żona pochodzi tutaj z Wietnamu. Poznałem żonę 4 lata temu, pracując sam dla jednej większej firmy w Szwajcarii, dla szwajcarskiej firmy, która właśnie robi outsourcing w Wietnamie. Mieli ponad 400 pracowników, 400 programistów w różnych częściach Wietnamu i no akurat miałem okazję, prawda, jako jeden z programistów z Szwajcarii od czasu do czasu przylatywać do Wietnamu, rozmawiać z ciekawymi ludźmi i rok temu akurat miałem okazję, żeby sam rozpocząć działalność, swoją własną firmę otworzyć tu w Wietnamie i działać.
Powiem Ci, że to jest w ogóle bardzo ciekawa historia, bo Ty jesteś Polakiem, już padła tutaj Szwajcaria, czyli rozumiem, że jesteś też związany ze Szwajcarią i nagle tutaj połączenie jeszcze z Wietnamem, najpierw pracując dla kogoś innego, a potem zakładając swoją własną firmę. To czemu nie założyłeś tej firmy w Szwajcarii?
<laughs> No tak, to jest w zasadzie ciekawe pytanie. Sam jestem programistą i informatykiem, dlatego biznesem powiedzmy zająłem się no, od dosyć niedawna, prawda? Śledzę twoje podcasty, próbuję się wdrożyć właśnie w ten temat robienia biznesu i moim powiedzmy głównym atutem jest to, że sam programuję, piszę kod w Javie, piszę różne rozwiązania dla klientów i powiedzmy ten wątek biznesowy jeszcze nie jest taki mocny. A koszty powiedzmy w Wietnamie są oczywiście dużo niższe, zarobki są niższe i można tu powiedzmy się uczyć, prawda, szukać powiedzmy możliwości na swoje pomysły biznesowe, na swoje aplikacje, testować rynek, prawda, w Wietnamie to jest trochę tańsze.
A co to znaczy trochę? Mógłbyś nam powiedzieć jakąś taką nawet procentową, że tak powiem, jakąś liczbę, żebyśmy mieli jakiś punkt odniesienia pomiędzy tym, co mamy w Europie, a tym, co się dzieje w Azji.
Tak, to ogólnie tutaj koszty powiedzmy, koszty codzienne takie powiedzmy są 5 razy niższe niż w Polsce. Zarobki takie typowe sięgają no około, muszę to trochę przeliczyć, zawsze tutaj mamy wietnamskie dongi, prawda, i powiedzmy taki zarobek dla pracownika biurowego sięga między 15 a 20 milionów dongów miesięcznie, co mniej więcej w przeliczeniu na nasze to jest około tak 1000 złotych, prawda, tak trochę mniej może i to są w zasadzie koszty takie, czy zarobki ogólne, z czym, że branża IT jest trochę specjalna. Tutaj w zasadzie jest rynek globalny i jest bardzo dużo firm dookoła świata, na przykład z Australii, z Singapuru, też z Europy, z Szwajcarii na przykład, jak ja, i też oczywiście firmy zagraniczne trochę lepiej płacą, prawda? Dlatego takie typowe zarobki dla informatyków w firmie zagranicznej no, sięgają między 40 a 80 milionów dongów, około 2 do 2,5 tysięcy dolarów. Także w porównaniu do kosztów, powiedzmy, do kosztów wyżywienia, do takich kosztów codziennych, informatycy w Wietnamie zarabiają bardzo dobrze.
No to jest to już przyzwoity poziom wynagrodzeń, wręcz powiedziałbym zbliżony nawet trochę do tego naszego europejskiego. Ale skoro dotknęliśmy już tej wietnamskiej branży informatycznej, wietnamskiej branży programistycznej, to zrób nam proszę taką charakterystykę. Czy są jakieś konkretne lokalizacje, na przykład jakieś miasta, w których jest ten sektor bardziej obecny, czy być może jest to rozproszone po całym kraju i w czym z punktu widzenia programowania czy też informatyki Wietnam jest dobry?
Mhm. Także w Wietnamie mamy parę dużych centrów informatycznych. Jest tym Saigon, Da Nang i Hanoi, czyli takie główne, główne miasta. Jest tam sporo firm informatycznych. Ogólnie sytuacja na rynku w Wietnamie jest ta, że jest około 400 tysięcy pracowników w sektorze IT, z czego mniej więcej mamy 50 do 55 tysięcy nowych absolwentów w tym sektorze, którzy oczywiście zasilają ten rynek.
Jest takie, powiedzmy, oczywiście outsourcing jest bardzo ważny, są firmy bankowe, firmy, które mają działalności finansowe, serwisy finansowe, blockchain, to sporo takich firm się trafia. Web design, tworzenie gier komputerowych, to jest też bardzo duży sektor i tu w zasadzie główne miasta z firm to może japońskie firmy, na przykład FPT, albo właśnie australijskie, na przykład bank australijski NAB ma ponad 1000 inżynierów, FPT ponad 15 tysięcy w różnych, powiedzmy, w różnych stronach Wietnamu, prawda? I jeszcze oczywiście jest dużo małych firm, czy takich powiedzmy do 1000, Nash Technology, Harvey Nash, TMA Solutions. Oni głównie się znajdują właśnie w Saigonie i trochę też powiedzmy w Hanoi. No a nasza firma z kolei mieści się w Can Tho, prawda? Can Tho to jest milionowe miasto w Mekongu, w tym właśnie w tych stronach południowych i tu milionowe miasto, które no, ma parę uniwersytetów, ma trochę firm, prawda, ale jeszcze tego wszystkiego jest mało i tutaj w zasadzie jest dla nas potencjał, żeby ten rynek powiedzmy informatyczny na południu Wietnamu trochę dla siebie ogarnąć.
To jedno pytanie uzupełniające, czy ja dobrze to rozumiem, że większość tej branży informatycznej, programistycznej jest stworzona przez podmioty niewietnamskie, ale zagraniczne, które zdecydowały się tam tworzyć taki biznes?
To w zasadzie <laughs> ja mam oczywiście perspektywę zagraniczną, prawda, także trudno to ocenić, prawda. Ja głównie patrzę powiedzmy spod kąta firmy szwajcarskiej, czy podmiotów szwajcarskich, czy niemieckich, które szukają możliwości outsourcingu. Z drugiej strony powiedzmy w Wietnamie jest mocny przemysł w sektorze na przykład produkcji stali, w przemyśle produkcyjnym i tu jest też mnóstwo firm, które potrzebują rozwiązania informatyczne. Także mógłbym, jeśli ja tak strzelę, to bym powiedział pół na pół, prawda? Połowę firm zagranicznych, połowę firm na wietnamskie zapotrzebowania technologiczne.
Okej, no to idziemy teraz do twojej firmy. Powiedz mi, jak to jest Polakowi ze Szwajcarii prowadzić biznes w południowym Wietnamie? Czy w ogóle prowadzenie biznesu w Wietnamie jest czymś skomplikowanym? I to jakby pierwsza część pytania, a druga to już co wy tak naprawdę robicie? Jakie wy świadczycie usługi i dla kogo?
Mhm. Tak, to może właśnie powiem trochę z strony prawnej, bo to jest może też ciekawe dla naszych słuchaczy. Otwarcie firmy w Wietnamie jest nie jest trudne, prawda? Jeśli się zna osobę wietnamską, powiedzmy, czy się ma kontakt z osobą wietnamską, to otworzenie firmy dla Wietnamczyka jest procesem bardzo szybkim. Rejestruje się firmę, płaci opłatę i czeka mniej więcej tydzień. Jako osobę zagraniczną to też nie ma wiele komplikacji, prawda? Trzeba powiedzmy parę dodatkowych formalności załatwić, trzeba udowodnić wystarczające środki na otwarcie firmy i trzeba może poczekać trochę dłużej, może 18 dni i też można otworzyć firmę. Jest, jak już wcześniej wspomniałem, jest bardzo dużo młodych absolwentów informatyki, jest mnóstwo inżynierów w Wietnamie, których można pozyskać dla swojej firmy. Są firmy, które zajmują się usługami hiringu czy payrollu, które można oczywiście w tym celu powiedzmy zobowiązać. Także dla nas akurat robienie biznesu było trochę powiedzmy łatwiejsze, czy jest łatwiejsze z powodu dobrych kontaktów. Moja żona ma liczne rodzeństwo w Wietnamie, prawda? Jest osoby, które się zajmują administracją firmy, mamy osoby w rodzinie, które się zajmują księgowością, aspekty prawne, prawda? Mamy kontakt do dobrej prawniczki, która powiedzmy pomaga nam stworzyć kontrakty i różnego rodzaju dokumentację w zasadzie spełniającą wymogi prawne. I tak się właściwie stało w zeszłym roku, że otworzyliśmy nasz pierwszy zespół dla klienta w Szwajcarii. Ja sam jako programista też byłem członkiem zespołu klienta. Pracowaliśmy razem dla klienta, programując w Scrum, robiliśmy sprinty, tworzyliśmy nowe produkty.
Tak, około mniej więcej pięciu osób było w zespole. I tak, i teraz w zasadzie sam jako powiedzmy, jako osoba, która się zajmuje tym biznesem, szukam nowych projektów, nowe możliwości, prawda, mamy parę nowych projektów, no i tak powoli próbujemy łapać kontrakty, rozrastać się.
Wspomniałeś tutaj o Javie, o Scrumie. W jakich językach jeszcze programujecie?
Tak, to znaczy używamy Scrum i Kanban w zasadzie do koordynowania projektu, prawda, robimy z naszymi klientami ogólnie trochę krótsze Scrumy, trwające mniej więcej tydzień. Robimy razem z klientem planowanie w poniedziałek na przykład, w piątek robimy review, pokazujemy rezultaty. No i technologie do tych powiedzmy, co dokładnie, to specjalizujemy się głównie w Javie, w Spring Boocie. To jest bardzo popularne w Szwajcarii, bardzo popularna technologia. Banki, duże firmy kochają Javę z powodu kompatybilności, mogą użyć spokojnie produkt jeszcze wiele, wiele lat po implementacji. Także Java na pewno to jest taki główny filar mojej działalności programistycznej i też naszego zespołu. Mamy dużo wiedzy w tym zakresie. Oczywiście jako mała firma trzeba też zadbać o frontend. Programujemy w frontend w Angular i w Flutter na aplikacje mobilne. No i też mamy wątek DevOps, prawda? Trzeba te aplikacje, które zrobiliśmy, trzeba potem gdzieś klientowi zademonstrować albo dla użytkowników udostępnić. W tym celu używamy Azure DevOps, używamy AWS, GitHub, GitHub Pipelines, to takich parę technologii właśnie, żeby udostępnić klientom aktualny postęp produktu.
To jak na tak mały zespół, to posiadacie całkiem spore kompetencje. A powiedz mi, skoro wspomniałeś już o tych 50 tysiącach osób, które co roku wchodzą znaczy są absolwentami kierunków technologicznych, jak trudno albo jak łatwo jest zrekrutować dobrego programistę w Wietnamie?
No, powiem, że to w zasadzie zależy od jaką się ma renomę na rynku. Dużą rolę gra lokalizacja, prawda? Nasza firma się, jak wspomniałem wcześniej, mieści się w Can Tho. Ludzie na ogół mają rodziny też w pobliżu, nie chcą powiedzmy łączyć się zbyt dużo w pracę hybrydową, na przykład w Saigonie czy w innych placówkach i tutaj tu możemy w zasadzie, to jest naszym atutem. Pracownicy mogą być blisko swoich rodzin, prawda, mają takie powiedzmy lepsze warunki niż jakby gdzieś w Saigonie na przykład. I no, pozyskiwać się to zależy w zasadzie też oczywiście od projektów, jakie projekty mamy, z jakim finansowaniem i w zależności od tego można powiedzmy, można manipulować powiedzmy trochę powiedzmy wynagrodzeniem, trochę w górę pójść w przypadku powiedzmy, jeśli szybko trzeba znaleźć dobrych informatyków, można powiedzmy budżet trochę podkręcić i wtedy się szybko znajduje bardzo dobrych ludzi. Na ogół okres wypowiedzenia w Wietnamie jest około 30 dni. Także też można, jeśli ktoś się powiedzmy zdecyduje pracować dla nas, musimy na ogół średnio czekać miesiąc czasu i możemy od razu tą nową osobę do zespołu przyjąć.
Czyli na zasadach takiego IT contractingu.
To znaczy to jest w zasadzie normalne zatrudnienie, z tym, że okres wypowiedzenia, na przykład w Niemczech to w zależności od lat stażu to na przykład 2 miesiące, 3 miesiące, w Szwajcarii też podobnie 2 do 3 miesięcy powiedzmy okres wypowiedzenia, umowy o pracę. W Wietnamie to jest w zasadzie dużo, dużo krótsze, jest 30 dni, ludzie pracują też na etacie i mają w zasadzie no, lepsze takie powiedzmy możliwości wyboru, prawda? To jest w zasadzie fajne.
To chyba jedynie my, Europejczycy, mamy to do siebie, że tak prawo jest pracy tu skonstruowane na terenie czy to Niemiec, czy Polski, że rzeczywiście mamy okresy wypowiedzenia uzależnione od tego, jaki mamy staż pracy dla jednego pracodawcy. No i to jest troszeczkę czasami ograniczające, ale reszta świata jest dosyć elastyczna. Słuchaj, Adam, takie pytanko na koniec naszej rozmowy. Gdyby ktoś był zainteresowany, żeby się z tobą skontaktować, żeby nawiązać współpracę z firmą, która pracuje w oparciu o kompetencje informatyków i programistów z Wietnamu, to gdzie byś taką osobę skierował?
Tak, to przede wszystkim osoba, która się interesuje właśnie w tworzeniu aplikacji, prawda, wypróbowaniu swojego pomysłu, nowej aplikacji czy nowego serwisu, zaimplementowania takich rzeczy. Tutaj nasza firma ma dobre kompetencje, jesteśmy mocni w prototypingu, w tworzeniu mobilnych aplikacji, rozwiązań i w zasadzie też Wiele, powiedzmy, wiele kompetencji związanych z DevOpsem i backendem. I taką osobę skierowałbym oczywiście na nasz homepage agilino.ch albo bezpośrednio na pogawędkę na LinkedIn, prawda? Bardzo, bardzo chętnie, powiedzmy, porozmawiam.
To ja już zadbam o to, żeby te linki znalazły się w opisie do naszej dzisiejszej rozmowy, ale kusi mnie jeszcze jedno pytanie na koniec. Powiedz mi, jesteś w tym Wietnamie dosyć regularnie, masz tam rodzinę, ty mówisz po wietnamsku?
<laughs> No, parę słów powiem, parę słów potrafię. Najszybszy, powiedzmy, progres nauki wietnamskiego miałem, jak poznawałem żonę, prawda, na samym początku naszej relacji. Powiedzmy, od 4 lat ten taki poziom, powiedzmy, no, pozostaje, nie poprawia się, prawda. To jednak wymowa wietnamski jest takim językiem tonalnym. Wiele zależy od tego, jak się wypowiada niektóre słowa, czy się, powiedzmy, głos podnosi, czy się, powiedzmy, obniża głos i to różne wyrazy, prawda, mają różne znaczenia i to jest bardzo trudne, prawda. Nawet jeśli zapamiętam jedno zdanie, trzeba to zdanie wypowiedzieć w takich samych tonach, żeby odbiorca zrozumiał.
To na koniec naszej dzisiejszej rozmowy mam do ciebie jedną prośbę. Powiedz mi, w jaki sposób się dobrze pożegnać po wietnamsku?
To można powiedzieć tạm biệt albo hẹn gặp lại.
Hang up to tak jak hang up, czyli w zasadzie odłożyć słuchawkę.
<laughs> Tak, dokładnie. Tak można to powiedzieć.
Adamie, słuchaj, bardzo ci dziękuję za tą porcję wiedzy prosto z Wietnamu. Wiem, że u was w tej chwili koniec pory monsunowej, także deszcz tam pada na okrągło. To jeszcze jedno pytanie. Sorry, za dużo mam tych pytań na sam koniec. W jakim okresie roku najlepiej pojechać do Wietnamu?
Polecam grudzień, styczeń, luty. Akurat wtedy tak, u nas będzie wtedy zimno, prawda? Będziemy marzyć o tym słońcu, o tych ciepłych temperaturach. No i w Wietnamie akurat będzie sucho, jeszcze powiedzmy nie będzie za gorąco. Największe upały się zaczynają tak w marcu, kwietniu. Że będzie dosyć przyjemny okres zimowy.
No to moi drodzy widzowie i słuchacze, jeżeli chcecie robić biznes programistyczny z Wietnamem, to możecie go oczywiście robić cały rok. Natomiast jeżeli wybieracie się tam turystycznie, to tak jak Adam wspomniał, od grudnia do lutego mniej więcej jest najlepsza na to pora. Adamie, serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dzięki, Wiktor.